Jesteśmy w Parku Dzikowskim. Parku, w którym z jednej strony mamy przepiękne Centrum Natura 2000, z drugiej strony znajduje się tu Zamek Dzikowski, Zamek Tarnowskich ze zbiorami.
Ideą naszej jednostki jest szeroka edukacja ekologiczna. Nawiązując do naszego obszaru Tarnobrzeskiej Doliny Wisły jako obszaru Natura 2000, zdecydowaliśmy, że wszelkie ekspozycje będą pośrednio lub bezpośrednio nawiązywały właśnie do tego obszaru. Budynek, w którym się znajdujemy, jest to dawna wozownia i stajnie z czasów jeszcze rodziny Tarnowskiej. Pomysł jest kontynuacją tak naprawdę rozbudowy już istniejącego Centrum Obszaru Natura 2000. W tym momencie mieliśmy możliwość zaaranżować pomieszczenia, które pozwoliły nam zwiększyć kubaturę czterokrotnie, dzięki czemu wiele ekspozycji udało się tutaj wkomponować. Z salą akwarystyczną, z salą z przestrzenną dioramą, z ogólną salą z elementami multimedialnymi oraz z salą prehistoryczną, gdzie mamy kości mamuta oraz skały i minerały. Mamy możliwość bezpośrednio również wychodząc do parku prowadzić zajęcia z dzieciakami, korzystając ze starodrzewiu, który tutaj jest, obserwować przyrodę.